Cześć, witajcie, jestem Oskar, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Tak naprawdę to pierwszy odcinek od bardzo dawna, ponieważ długo nie nagrywałem, bo zmieniają mi się hobby na przykład. E, no, jeszcze to dość niedawno e, moje hobby to były gry komputerowe, a czy lubię po prostu w nie grać bardzo, ale teraz właśnie już odjęło mi się to hobby, no i za to powróciło mi hobby z kostkami Rubika, więc w tym odcinku pokażę wam moją kolekcję kostek e, z dwa tysiące dwudziestego roku, czyli właśnie tego, który teraz trwa obecnie. E, I właśnie no, od zeszłego takiego filmiku e, właśnie trochę ta kolekcja mi się trochę powiększyła jakby, no. Więc tak, ale zacznijmy od początku. Przede wszystkim tutaj wam pokażę, pokażę. To jest moja kostka dwa na dwa. Pierwsza kostka to jest. E, moja kostka dwa na dwa, która się porusza bardzo dobrze. E, właśnie na niej pobiłem moje rekordy wszystkie. No i ogólnie jest bardzo fajna, bardzo ją lubię. E, następnie jest kostka Mirror. Tak, e, nie jestem pewien jakiej dokładnie firmy. Na pewno, no ogólnie, no tutaj jej nie ma jakby napisanej. A zgubiłem chyba pudełko. No i mam już ją dość długo, ale jakoś nie układam jakoś dużo, ale jest całkiem spoko. E, następna to Rubik's cztery na cztery. Porusza się tak trochę, no, trochę słabo, bo jakby po prostu jakoś, um, jakby to powiedzieć, raczej się na niej rekordu świata nie pobije. Następna, moja ulubiona, e, trójka, e, to właśnie firmy Guns. No i bardzo świetnie się porusza. Tylko jest jeden minus, bo ona jest dość droga, nie? Więc e, po prostu jest magnetyczna. No i naprawdę, ale we-, według mnie się opłacało, dostałem ją od taty. Ale ogólnie właśnie myślę, że właśnie no pobiję na niej wszystkie moje rekordy, więc spoko. Mam następną kostkę trzy na trzy, moją starszą kostkę. E, I mam, uwaga, od razu mówię takie trzy. Firmy chyba, nie wiem jakiej nie ma też znowu. W każdym razie też jest całkiem spoko ta kostka. No, jedna z moich pierwszych takich profesjonalnych kostek, w sumie nawet pierwsza. No jest tam taka druga, jest taka trzecia.
E, no. Następna to jest tak zwany Void Cube. Też się tak nie najlepiej porusza, ale jest ogólnie całkiem spoko kością. Znaczy nie, nie układam jej jakoś dużo, ale no spoko jest. Całkiem. No więc tak. E, I oczywiście jeszcze jest firmy Rubik's Cube. Oczywiście. Klasycznie. Następne to Square One, e, której tych wszystkich algorytmów do końca nie pamiętam. Natomiast lubię ją tak układać całkiem. Jest od firmy Mofang G, ale naprawdę polecam. Dla kogoś, kto lubi takie bardzo zmiennokształtne kostki, to polecam. To bardzo. Następna kostka to jest kolejna trzy na trzy. Taka dość mała, jakby. E, no. I ogólnie jest na kolorowym plastiku, porusza się całkiem ok. Tutaj jakaś ścianka skrzypiała, ale najwy-, najwyraźniej już nie skrzypi. No, e, więc teraz jeszcze Megaminx od firmy ShengShou. To to akurat pamiętam, nawet nie ma tego. E, no, lubię Megaminxa. E, po, o czym będzie świadczyła właśnie kolejna kostka zaraz. Ogólnie porusza się bardzo, bardzo dobrze. Nawet nie musiałem w ogóle jej naoliwiać. Myślę, że to jest właśnie... To się opłacało. Nie pamiętam dokładnej ceny. E, no. Więc fajna kość. Jeszcze następna to Pyraminx. Mój pierwszy i zapewne do tej pory ostatni Pyraminx. Bardzo jest spoko. W ogóle magnetyczny jest. E, no. Ogólnie fajny, tylko że kupiłem go e, właśnie w jakimś sklepie. Takim, no chyba profesjonalnym, ale nie wiem. W każdym razie, e, no bryloczek, taki bardzo, bardzo mały. No i śmieszny jest. I chyba sobie go właśnie do jakichś kluczy przy-, przymontuję. Następna kostka to większy bryloczek. E, następna to nie bryloczek, ale właśnie kiedyś na niej układałem, a teraz już po prostu nie potrafię tak bardzo szybko. To wiem na pewno. Następna kostka to Snake. E, może nie jest jakaś popularna kostka jednak, w sensie to nawet nie jest kostka, tak bym powiedział. No ale lubię to całkiem. E, jest oczywiście dwa na dwa, moja pierwsza dwa na dwa Rubiksa.
No, porusza się całkiem dobrze, o dziwo. Trzy takie same, znowu, nie wiem czemu. Skewb. Bardzo go lubię. Magnetyczny jest. A i właśnie, no, grałem nim na zawodach. Takie jak w trzy na trzy, czy dwa na dwa, czy cztery na cztery. Całkiem spoko było. No i całkiem dobre miałem czasy, jeśli pamiętam dokładnie jakie. No cóż, na, nastał czas na taką dziwną kostkę, która jest dość jakby... No dziwna jest, bo jakby jest zmiennokształtna, ale bardzo łatwo się ją układa, jest z firmy Rubik's. I właśnie w niej jest fajne takie coś, że coś się wyjmuje, przekręca się i wkłada jakby... No, może to przekręcać tak fajnie. Legalnie przekręcać. Um, następna to trzy na trzy, bardzo fajna. Największa, jedna z tych największych moich, w sensie. No, wielkości Gansa. Jest firmy tej samej, co na przykład ta kostka. Um, nie pamiętam chyba tylko jaka to jest firma, ale ogólnie właśnie razem z inną kością dostałem naklejkę ze strefy kostek i sobie taką przyczepiłem do niej. Porusza się bardzo dobrze i no i jest w bardzo dobrym stanie. Następna kostka to <laughs> moja, moja pierwsza trzy na trzy Rubiksa. No, tak samo bym powiedział, że rekordu świata się na niej nie pobije. Raczej. No ale nie porusza się też jakoś najgorzej. Dobra, i teraz e, moja druga czwórka po Rubiksie od razu. No, wolę tą, która będzie następna, bo na tej jakoś mi się niezbyt dobrze układa. I właśnie to jest ta czwórka, którą najbardziej lubię. A jedyny jej minus to jest taki, że kosztowała dwadzieścia cztery złote. Znaczy plus to jest. A minus taki, że nie jest magnetyczna. Ale wiem na pewno to, że opłacało się ją kupić. Była właśnie na strefie kostek. Właśnie to się Wam polecam kupić. To jest firma Mowangi Yaoshi i to właśnie jest bardzo fajna kość, też polecam. Dobra, cztery te takie dziwne kostki. Master Morphix, którego nie do końca umiem ułożyć. To jest dziwna, dziwna kostka, bardzo zmiennokształtna. Lubię się nad nim trochę pomęczyć, ale nigdy jeszcze jej nie ułożyłem. pięć na pięć. E, magnetyczna. E, kupiłem ją na zawodach.
I opłacało się, bo właśnie ostatnio zacząłem dość dużo na niej układać. No i właśnie, cóż. No i dość dużo właśnie na niej układam. Moja sześć na sześć, którą dostałem wczoraj od firmy X-Men. A i właśnie, no, jedyny jej minus w sumie nawet, bym powiedział. Dwa. E, jeden to, to jest to, że nie jest magnetyczna, a drugi to, że czasami ma takie dosłownie małe loki, na przykład takie, ale je się łatwo odblokowuje. Na przykład właśnie, no często może się takie coś stać podczas szybkiego układania. No i oczywiście moja ostatnia kostka. E, Gigaminx. No. Nad nią się męczę najbardziej z tych moich wszystkich kostek. E, ułożyłem ją wprawdzie dwa razy chyba już. Lubię ją, ale jednak no nad jej ułożeniem trzeba się trochę pomęczyć, tak wam powiem szczerze. No dobra, to były wszystkie kostki. Było ich dokładnie tyle. Jeszcze nie liczyłem, ile mam ich tak, jeżeli chodzi o liczby. Ale no, dość dużo pewnie. By wyliczył ponad trzydzieści może. Nie, no dobra, dwadzieścia. No więc fajnie. E, ogólnie teraz nie będę jakoś dużo nagrywał, więc jakby no po prostu e, no jest szkoła, tam inne obowiązki i w ogóle. No spędzam więcej czasu na moim prawdziwym hobby. No, ale w każdym razie e, kończę ten odcinek. No i cześć.